Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój pies podąża za jedną osobą w domu jak cień, śpi u jej stóp i rozpromienia się za każdym razem, gdy ta osoba wchodzi do pokoju? Czy to sposób, w jaki się bawią, ich zapach, czy jakaś niewidzialna więź, którą tylko psy potrafią wyczuć? Dziś odkryjemy tajemnicę, dlaczego twój pies wybiera sobie ulubioną osobę i co ta wyjątkowa osoba ma wspólnego z tobą. Na koniec zrozumiesz naukę, psychologię i wzruszające powody, dla których lojalność twojego psa to coś więcej niż tylko szczęście. Pierwszą rzeczą, którą ty i ulubiona osoba twojego psa macie ze sobą wspólnego, jest wyjątkowa więź zapachowa. Dla psa każdy człowiek pachnie inaczej, a te subtelne różnice są dla nich tak oczywiste, jak imiona dla nas. Badania naukowe pokazują, że mózgi psów rozświetlają się radością, gdy wyczują zapach swojej ulubionej osoby, nawet gdy tej osoby fizycznie tam nie ma. Ta więź jest tak głęboka, że twój pies potrafi rozpoznać ciebie lub twoich bliskich po koszulce, poduszce, a nawet po zapachu pozostawionym na krześle. Jeśli twój pies woli spać na twoim miejscu lub przytulać się do twoich ubrań, to ich sposób na bycie blisko twojego zapachu i ich serca. Psy są ekspertami w odczytywaniu nastrojów. Naturalnie lgną do ludzi, którzy odzwierciedlają ich własną energię. Czy to szaloną zabawę w ogrodzie, delikatne przytulanie na kanapie, czy uspokajającą obecność podczas burzy. Jeśli ulubiona osoba twojego psa uwielbia aportować, biegać lub po prostu spokojnie siedzieć obok, ta dopasowana atmosfera wzmacnia więź. Badania pokazują, że psy synchronizują swój stan emocjonalny z tymi, z którymi czują się najbezpieczniej. Rezultat? Twój pies lgnie do osoby, której energia wydaje się najbezpieczniejsza, najbardziej znajoma i najzabawniejsza. Czy podobają Ci się te spostrzeżenia? Jeśli chcesz pogłębić swoją więź z psem i dowiedzieć się więcej o nauce psiej lojalności, kliknij lubię to i zasubskrybuj, aby otrzymywać cotygodniowe porady. Psy uwielbiają rutynę i bezpieczeństwo. Ulubiona osoba twojego psa to zazwyczaj ktoś, kto jest konsekwentnie obecny, karmiąc go, wyprowadzając na spacery, bawiąc się z nim i reagując z ciepłem i cierpliwością. Ta konsekwentna opieka buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa, sprawiając, że twój pies czuje się jak wartościowy członek rodziny. Badania pokazują, że psy potrafią nawet przewidzieć nawyki swojej ulubionej osoby, nasłuchując dźwięku jej samochodu lub słysząc kroki i ekscytując się, zanim jeszcze się pojawią. Ta przewidywalna obecność staje się źródłem szczęścia, na które twój pies liczy każdego dnia.
Komunikacja niewerbalna znaczy dla psów wszystko. Zauważają każdy uśmiech, każdy delikatny dotyk, każdy spokojny głos i każdą otwartą postawę. Ulubiona osoba twojego psa to często ta, która wykazuje uspokajającą mowę ciała. Otwarte ramiona, łagodne spojrzenie, powolne ruchy i zrelaksowaną energię. Psy instynktownie unikają ludzi, którzy są spięci lub nieprzewidywalni, ale lgną do tych, których dotyk, ton głosu i spojrzenie sprawiają, że czują się zaakceptowane i bezpieczne. Każde głaskanie po brzuchu czy drapanie po głowie buduje cichy język zaufania, który pogłębia więź. Czy wiesz, że zabawa to dla psów doświadczenie chemiczne? Kiedy twój pies bawi się w przeciąganie liny, aportuje, czy nawet delikatnie goni, jego mózg wydziela oksytocynę, hormon miłości. Psy szybko kojarzą swoją ulubioną osobę z przypływem szczęścia, który pochodzi z zabawy i pozytywnej interakcji. Kiedy dzielisz się śmiechem, przygodą czy nawet spokojną zabawą ze swoim psem, nie jesteś tylko przyjacielem, jesteś źródłem czystej radości. Życzliwość jest potężna, a psy nigdy o niej nie zapominają. Badanie z Uniwersytetu w Lincoln pokazuje, że psy tworzą silniejsze więzi z ludźmi, którzy traktują je łagodnie, nagradzają dobre zachowanie i nigdy nie karzą z gniewu. Ulubiona osoba twojego psa to prawdopodobnie ta, która wybacza błędy, chwali i pozytywnie zachęca. Kiedy masz cierpliwość w szkoleniu, oferujesz delikatne korekty i świętujesz małe zwycięstwa swojego psa, pokazujesz cechy, które psy cenią najbardziej u swoich ulubionych ludzi. Psy i ich ulubione osoby często rozwijają cichy kod. Sposób rozumienia się za pomocą tylko spojrzenia lub subtelnego gestu. Jeśli twój pies wydaje się dokładnie wiedzieć, czego chcesz, lub jeśli ty potrafisz odgadnąć jego potrzeby bez szczeknięcia czy skomlenia, to znak prawdziwej więzi. Ta niewerbalna więź jest często wynikiem wspólnie spędzonego czasu, wspólnych rutyn i bliskiej uwagi. Z czasem ty i twój pies dostosowujecie się do swoich nastrojów i rytmów, tworząc nierozerwalne partnerstwo. Psy są mistrzami empatii. Wyczuwają smutek, stres czy radość, zanim jeszcze wypowiesz słowo. Ulubiona osoba twojego psa to często ta, którą szybko pociesza w trudnych chwilach. Badania pokazują, że psy podejdą do płaczącego lub zaniepokojonego człowieka i spróbują go ukoić, oferując łapę, wąchając lub po prostu zapewniając ciche towarzystwo. Jeśli twój pies szuka cię, gdy jesteś smutny, kładzie głowę na twoich kolanach lub próbuje cię rozśmieszyć, zdobyłeś w jego sercu miejsce, które wykracza poza zwykłą przyjaźń. Psy pamiętają wszystko: przygody w parku, przytulne wieczory na kanapie, świąteczne uroczystości, a nawet codzienne chwile. Im więcej wspomnień tworzycie razem, tym silniejsza staje się wasza więź.
Psy są istotami sentymentalnymi i czują ciepło wspólnych doświadczeń długo po tym, jak minął dany moment. Jeśli jesteś ulubioną osobą swojego psa, to dlatego, że zbudowałeś bibliotekę szczęśliwych wspomnień, które sprawiają, że każdy dzień jest wyjątkowy. I wreszcie, ulubiona osoba twojego psa to ktoś, kto jest otwarty na miłość, zaufanie i autentyczną więź. Niezależnie od tego, czy dzielicie podobną osobowość, rutynę, czy po prostu chęć bycia obecnym, twój pies rozpoznaje autentyczność. Dlatego najsilniejsze więzi często tworzą się z ludźmi, którzy traktują psy jak rodzinę, okazują prawdziwe uczucia i traktują je z należnym szacunkiem. Jeśli rozpoznajesz siebie w tych znakach, prawdopodobnie jesteś ulubioną osobą swojego psa lub jesteś na dobrej drodze. Pamiętaj, nie chodzi o bycie idealnym, chodzi o bycie obecnym, życzliwym i prawdziwie kochającym. Chcesz zbudować jeszcze głębszą więź ze swoim futrzanym przyjacielem? Kliknij następny film, aby odkryć więcej sekretów psiego umysłu i podziel się w komentarzach, co sprawia, że lojalność twojego psa jest dla ciebie tak wyjątkowa.